Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film. <clears throat> Dystans zalecany. Co jest nie tak z filmem kolejne trzysta sześćdziesiąt pięć dni?
Maybe
Bo każdy solidny blockbuster rozpoczyna się od ujęcia z powietrza.
I will find a place,
Osobna sprawa, dlaczego w każdej części tej serii musimy słuchać ścieżki dźwiękowej jak z filmu weselnego? W sumie plansza tytułowa oraz sceneria idealnie do filmu weselnego pasują, zatem tutaj by się wszystko zgadzało.
a bright light guiding you home.
Gdy nie wiesz, jak coś nakręcić, zrób to w zwolnionym tempie. Zaraz, oni tak stoją przez kilkanaście sekund i po prostu patrzą na siebie? Ale za to doceniam starania ekipy i wprowadzenie elementu zaskoczenia, gdy po tym tekście
I miss her.
mamy ujęcie na grób, którego opisu nie widzimy. Napięcie budowane od pierwszych scen. Oczywiście zgrywam się, ale będąc szczerym, to i tak nowość, bo w poprzednich częściach wstęp składał się z reguły z kilkuminutowego teledysku pod muzykę. Widać rozwój. Zastanawia mnie tylko, dlaczego na poprzednich ujęciach widzimy, jak Massimo stoi razem z resztą chłopaków, potem widzimy, jak stoi przed grobem, potem znowu jak stoi z chłopakami, a później znowu przed grobem. Zdecydowaliby się. Jedną rzecz muszę pochwalić w tej scenie, dodany dźwięk otwieranej furtki. Zapewne furtka otworzyła się w trakcie ujęcia przez przypadek, wątpię, żeby ktoś ją umyślnie popchnął. Ekipa sprytnie z tego wybrnęła, dodając odpowiedni dźwięk, aby wszystko się dobrze czytało. To taka ciekawostka w zalewie karnych ptaków. Czasami w filmach ratuje się tak sceny, w których dzieje się coś nieplanowanego, a dany dubel idealnie mimo wszystko pasuje. Twórcy dodają wtedy odpowiedni dźwięk, co powoduje, że nieplanowane wydarzenie wydaje się planowane i mniej razi. Klisze ze ściąganiem okularów zaliczone, nawet podwójnie w ciągu jednej sceny.
You have one hour.
Jedną godzinę, a nie dwie albo pół, a co jak nie zdążą na samolot? Dlaczego oni cały czas stoją w tych samych miejscach jak pomniki? Jak ktoś pisał tę scenę, to nie poczuł, że to będzie tak po ludzku dziwne? No dobra, serio, na takim zbliżeniu mogli chociaż włączyć telefon, który trzyma w ręce. O, widzę, że rana w brzuchu już praktycznie zagojona, a blizna ledwo widoczna. To film o superbohaterach? <laughs> Tak, też bym miał taką minę, gdybym musiał po raz trzeci występować w tym filmie. Zaraz, dlaczego ona się tak cieszy, jakby zobaczyła Laurę pierwszy raz od miesięcy? Przecież dziewczyna leżała dosłownie w pomieszczeniu obok, zdrowa jak ryba.
A ty nie powinnaś odpoczywać?
A czy ona w tych filmach kiedykolwiek robiła coś poza odpoczywaniem?
Trąca patologią. Słuchaj, chciałabym ci przypomnieć, że przed chwilą prawie umarłaś, więc może bomba do śniadania to średni pomysł.
Patrząc na jej ranę, to wygląda, jakby ją otrzymała spokojnie z rok temu, a na pewno nie przed chwilą.
Dlaczego nagle wszyscy wiedzą lepiej, co ja czuję i w ogóle czego potrzebuję, co?
I know how I feel and I know what I need.
Dobrze, zrozumieliśmy, że to ty najlepiej wiesz, czego potrzebujesz, spokojnie. Tutaj na stole stoi przy Laurze jeden kieliszek, gdy sięga po wino, nagle stoją już dwa.
O, more, more, more alcohol. <laughs> Na trzeźwo twoich włosów nie zniosę.
A co, zamierzała je zjadać? Ale tak już na poważnie, nie zazdroszczę dublowania takich scen.
Ale to nie jest jedna rzecz, która cię zdradza.
Włosy.
Co oni mają z tymi włosami?
A Massimo wie, że wychodzimy? No oczywiście. Że nie wie? Ja jebę, ale się będzie działo.
No, masakra, po prostu jaja normalnie. Jest, mamy to. Pierwszy kilkudziesięciosekundowy teledysk w całości zbudowany na ujęciach jedzenia. Posiadówy w knajpach muszą być dla twórców tego filmu niezwykle ważnym elementem fabularnym.
O, to się nazywa ciąża spożywcza.
Jezu, kto pisał te dialogi? Zaraz, czy oni nie mieli godziny na opuszczenie tego terenu? Poza tym, jaka była w ogóle szansa, że spotka się tutaj z Laurą? Skąd niby wiedział, że dziewczyna będzie tutaj akurat o tej porze i w tym konkretnym klubie? Czas powrócić do teledysków. Najpierw minuta zabawy w klubie, później jakieś cztery minuty stosunku, krótka przerwa na poważną wymianę zdań i kolejna minuta sceny rozrywkowej, przerwa na rozmowę przy stole i kolejne dwie minuty klipów. Zaczynamy się rozkręcać. Co oni mają z tymi okularami? Okej, to ma sens, nie ma na co patrzeć, chodźmy dalej.
You got me everything I need.
Teraz dla odmiany kilka ujęć na jadący samochód. Zdecydowanie w scenariuszu priorytety są na odpowiednim miejscu.
Nothing about the outcome.
Serio, oni uwielbiają bawić się okularami.
Don't you worry, it's on me.
No, ja ci powiem, że jest grubo.
Okej, oczywiście właśnie miałem zaproponować poprawienie okularów.
No, to jest coś pierwotnego.
Co?
No tylko ty i woda.
Nawet już nie będę komentował tego, że Laura i Nacho zupełnym przypadkiem trafili na siebie w Portugalii? Prosta sprawa. Zawsze jak jadę do innego kraju, to wpadam na swoich znajomych z osiedla.
A teraz chcę usłyszeć wszystko. Każdy kurwa szczegół.
I usłyszysz go w czasie kolejnego teledysku. W sumie to zadziwiające, na ile sposobów można ograć dwie osoby przy stole na tle ściany. Zauważyłem, że praktycznie każda dłuższa sekwencja w tym filmie kończy się wysłaniem Laury do łóżka. Scenariuszowo to resetuje każde fabularne wydarzenie. Okej, to ujęcie jest przerażające.
I know, and when I found out what he had done, I didn't talk to him like for a week.
Faktycznie zatrważająca kara, nie wiem jak on to zniósł. Jakbyście się stęsknili, to znowu mamy autko do muzyczki.
Make yourself at home.
Tak, czuj się jak u siebie w domu, a ja w tym czasie będę cię sobie obserwował. <laughs> Swoją drogą to wygląda jak wielka filiżanka na herbatę. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale zawsze te odstrzelone lokacje są zupełnie puste i sterylnie czyste. Żadnych rzeczy, żadnych ciuchów, sprzętów, tak jakby tam nikt w ogóle nie mieszkał.
You can run away from me, but you can't run away from what you feel.
How do you know what I feel?
Rany, dosłownie przed chwilą powiedziałaś mu, że się w nim zakochałaś.
Ten film ma niesamowitą cechę, która powoduje, że wszystkie dłuższe sceny dialogowe prezentowane są w formie teledysków. Teoretycznie właśnie teraz moglibyśmy mieć istotną scenę, w czasie której Laura zwierza się swoim rodzicom, oni okazując wsparcie, udzielają światłych porad i tak dalej. Natomiast całość sprowadzona jest do tego. Operator latający naokoło z kamerą, muzyka, montaż pod rytm. Aż w sumie ciekawy jestem, o czym aktorzy teraz ze sobą rozmawiali, improwizując całą scenę. Dziwne w tym wszystkim jest to, że jak już teledysk się zakończy, to faktycznie dochodzi do jakiejś, powiedzmy, istotnej wymiany zdań. Ale w takim razie po co to ogrywanie siedzenia przy stole pod muzykę? Co to wnosi?
Dobra, walizkę spakowałam, ale tylko jedną. Twoje rzeczy też załadowałam. Ucieczka będzie zwinna i szybka.
Rozumiem, że szef mafii nie ma żadnej ochrony i strażników, którzy taką ucieczkę by udaremnili.
Happy birthday.
Hej, a skąd on niby wie, kiedy Laura ma urodziny?
I disappear and burn like mud.
Absolutnie uwielbiają filmowanie aktorów, którzy po prostu stoją. Film kończy się ponad minutowym kręceniem się kamery naokoło statycznych postaci. Mistrzowska wisienka na torcie. Karnych ptaków.